Witam z tej strony Rafhart. Jak wiecie, ten kanał nie jest tylko o modelarstwie, nie jest tylko o fotografii, jest też o różnych innych dziwnych rzeczach. Będą też żarówki. <laughs> Dobra, koniec żartów. Słuchajcie, pierwsza rzecz. Mam przed sobą pakiet, który zamówiłem w firmie, która generalnie robi drzewa genealogiczne. Znaczy, to jest taki, jakby powiedzieć, internetowy, mobilny sposób na zbadanie swojej przeszłości. Na pewno Assassin's Creed ktoś grał, nie? <laughs> Coś na takiej zasadzie. A tak naprawdę taki fan, taka zabawa DNA. Mam zamiar sobie teścik zrobić. Taki pakiet przychodzi do Was. Ten pakiet przyleciał do mnie z Holandii. Firma jest generalnie amerykańska. I tutaj co znajduje się w środku? W środku mamy tutaj jakieś informacje o tym, że muszę aktywować ten kod. Tutaj mamy, jak należy przeprowadzić badanie. I tutaj od 4 do 6 tygodni zajmą badania. Tutaj mamy taką torebeczkę, gdzie chyba Biohazard. <laughs> Kojarzy mi się to z grami komputerowymi jakimiś dziwnymi, ale to jest, powiem Wam, że to jest wszystko naprawdę. I tutaj mamy tutaj kopertę zwrotną. I tutaj mamy patyczki, którymi trzeba pobrać wymaz. Jeden patyczek i drugi patyczek. Więc tak to wygląda. I mamy tutaj próbki, do których będziemy wyrzucać. Z jakimś płynem konserwującym jest w środku. Dobra, więc to taki fan, taka zabawa. Z tego, co czytałem, mają dosyć dokładne urządzenia, które potrafią naprawdę rozłożyć DNA na części pierwsze. I po co to w ogóle tutaj, co z tego, że byłem potomkiem Napoleona? <laughs> Tak jak mówiłem, traktuję to jako fan. Po prostu oni dają możliwość sprawdzenia, czy jestem prawdziwym Polakiem. Czy jest ktoś prawdziwym Polakiem? <laughs> Nie, no żart oczywiście, no. Takiej w formie takiej, można powiedzieć, zabawy, tak jak te wszystkie, no, układanie drzew genealogicznych i tak dalej. Już dawno planowałem to zrobić. Teraz będę miał okazję, jak sobie zrobię ten wymaz, bo to się wkłada po prostu tutaj do ust i trzeba to porządnie zamielić. Tu w tym miejscu to się łamie, czyli wkładamy później to i łamiemy, bynajmniej tak widziałem na filmie. Później wkładamy to w tą kopertę W tą kopertę, następnie, znaczy w ten woreczek, następnie to wkładamy tutaj i wysyłamy do USA. To jest chyba opłacone już, tak mi się wydaje, chociaż może i nie. Muszę to sprawdzić. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie, w którym znowu nie będzie modeli. Będą żarówki od Realme. Na razie.